Osiem rodzin otrzymało klucze do nowych mieszkań socjalnych, które miasto wybudowało u zbiegu ulic Łódzkiej i Hubalczyków na tzw. Jezioranach.
Są to rodziny, które oczekiwały na wynajęcie lokali od gminy, były na liście oczekujących. Komisja mieszkaniowa i prezydent miasta, oceniając warunki, dotychczasowe warunki zamieszkiwania, oceniając sytuację rodzinną, materialną, zdrowotną tych rodzin, zadecydowali, że to właśnie tym rodzinom powinna być udzielona pomoc w pierwszej kolejności w wynajęciu lokalu.
Zakończono pierwszy etap inwestycji. Mieszkania są dwupokojowe o powierzchni około 40 m2. Inwestycje i zastosowane tu rozwiązania przyjechała oglądać delegacja z Niemiec zainteresowana kieleckimi doświadczeniami.
Jesteśmy pierwszym miastem w Polsce, która wykorzystała tą technologię. To są obiekty budowane w halach produkcyjnych i tu na budowę przyjeżdżają gotowe z dachem, ze ścianą, z podłogą, z instalacjami w środku pomalowane.
Klucze do jednego z nowych mieszkań otrzymali rodzice dwójki małych dzieci.
Odpowiada mi te warunki mieszkaniowe tutaj, no ponieważ wyszłam z pieców, tak, no to przy dwójce dzieci no to jest troszeczkę utrudnienie, więc no i z drugiego piętra, gdzie tu mam mieszkanie na parterze, więc automatycznie no też jest ułatwienie, gdzie przy dziecku niepełnosprawnym to jest ułatwienie duże dla nas, jako dla rodziców i dla samej córki też.
Wreszcie mają, mówiąc prosto, swój kąt. Prosty przypadek, rodzina, której dzieci na przykład ze względów tych socjalnych nie mogła spełniać, były w rodzinie zastępczej. Czyli co, ten element tego mieszkania pozwala wreszcie scalić rodzinę. Sądzę, że to jest największy sukces i z tego trzeba się cieszyć i miejmy nadzieję, że będą z tego dobrze korzystać, a przede wszystkim będą mieli przede wszystkim swój kąt.
W sąsiedztwie dwóch budynków mieszkalnych powstał budynek wielofunkcyjny. Tu, we współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie, urządzona zostanie świetlica, miejsce do wspólnego spędzania czasu przez mieszkańców powstającego tu osiedla, choć nie tylko. Obok trwa budowa drugiego etapu inwestycji.
W przyszłym roku, w połowie roku oddamy następnych mieszkań. Będzie ich 14, a myślę, że o tej porze w przyszłym roku będzie już rozpoczęty trzeci etap. Tych etapów ma być docelowo 5. Zamierzamy skończyć w 2023 roku całe przedsięwzięcie, w którym powstanie 78 mieszkań.
Wszystkie mieszkania podłączone są do miejskiej sieci ciepłowniczej.
Ta przestrzeń nabierze innego charakteru osiedla, które przede wszystkim, mówiąc prostym językiem, podłączone do centralnego ogrzewania, do wody, czyli to, co chyba dzisiaj wszystkich interesuje dla miasta Kielc, czyli czyste powietrze. Te wszystkie kominy, które widzimy, nazwijmy to węglowe, one znikną.
Na realizację inwestycji gmina Kielce otrzymała dofinansowanie rzędu 40% z Banku Gospodarstwa Krajowego.